Czyli bez wdrożenia nie ma innowacji?
Nie, nie.
To jest dla mnie nowa wiadomość.
Bez wdrożenia to są takie bajki, nie? Opowiadamy sobie.
Kaszpirowscy.
No, niech będzie. Czyli wymyślamy sobie jakieś pomysły.
No. Mhm.
Jest dużo takich kreatorów, którzy mają różne fajne wizje, ale jak ich nie wdrożą do rzeczywistości, to są tylko pomysłodawcami czy wynalazcami.
Tak. Ciekawa sprawa, ciekawa sprawa.
Tak. To zmienia postać rzeczy, nie? To jest ciekawe, nie?
Niektórzy pół życia przegadują, nic nie zmieniając.
Dokładnie, no. Ale chodzi o to, żeby wdrażać, nie?
Tak.
Wdrażać rozwiązania, nie? I tak naprawdę wielu firmy, innowacyjne firmy to są takie, nie takie, które mają dużo pomysłów, tylko takie, które potrafią wdrożyć jakąś zmianę, nie?
Mhm. Nawet jedną.
No, to już będzie coś. Tak chyba jest też taka definicja, że firma innowacyjna to taka, która w ciągu ostatniego roku wprowadziła jakąś innowację produktową albo procesową. Jest chyba taka definicja.
Mhm. Mhm.
No. Taka ciekawostka, nie?
Ty, no bardzo, ja bym to już mógł odcinek skończyć, bo generalnie turbonowość.
No, no. No nie wiem. Jeszcze mam tam jakieś takie kilka zdań, to możemy pojechać.
No wiem, no. No dobrze, czyli co Cyfrotok mówi na temat innowacyjności?